What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Siema, siema, witajcie na HANDLUJTYM, Studio Laweta, w kolejny raz w innym wydaniu, bo tym razem z 407 Coupe, zresztą takiej fajniejszej troszeczkę. Wracam właśnie z takiej nadmorskiej miejscowości pod tytułem Jastrzębia Góra. Przejeżdżam właśnie przez słoneczną Karwifornię, to może uda mi się, a zresztą zobaczycie tutaj, tu w tym miejscu gdzieś mniej więcej te karwifornijskie widoki sezonowo, tak to mniej więcej wygląda. Wam tu jeszcze kawałeczek pokażę, żebyście mogli poczuć ten letni vibe, to co się tutaj dzieje, chociaż sezon jest naprawdę mega słaby. Takiego sezonu to już naprawdę nie było dawno, żeby na domkach i na pensjonatach były informacje o wolnych pokojach, żeby tutaj nie było takiego mega tłoku. Tutaj jednak widać, że ten koronawirus albo te promocje po prostu gdzieś tam Hiszpania czy jakieś inne koronawirusowate miejsca, gdzie ceny po prostu poszły tak w dół, że ludzie się tam rzucili i nie patrząc na nic. No ale dobra, to taka informacyjka poboczna. Poczujcie ten wiaterek, słoneczko. I co? Ja tutaj wyjeżdżam ze zakrętu i wracam tutaj. Okej, historia samochodowa, o której mi się przypomniało, bo samochód, o którym będzie mowa, sprzedałem właśnie w tamtą okolicę. Konkretnie on chyba był sprzedany do Władysławowa. I autko, tutaj jeżeli chodzi o całą historię, może nie jest to taka historia typowo, jeżeli chodzi o sprzedaż samochodu, ale też jest taki mały smaczek odnośnie tej sprzedaży, a bardziej chodzi o kupno tego autka. I do brzegu. Samochód na białostockich bodajże rejestracjach. Ja dostałem informację, chyba nie wiem, czy to był Facebook, czy z jakiegoś OLX-a, w każdym razie na skupowy temat, czyli coś fajniejszego, bo ktoś się chciał ewidentnie pozbyć samochodu. Nie był to jakiś samochód ogłoszony, gdzie ktoś sobie wymyślił, że a może sprzedam, może nie. Autko stało od dłuższego czasu przy kamienicy. Ja pojechałem tam lawetką, pojechaliśmy zresztą we dwóch, pojechałem wtedy, pamiętam dobrze, z moim prywatnym, osobistym ojcem. Bo zawsze wiadomo, we dwóch to jest we dwóch, a tym bardziej on ma większe pojęcie o mechanice niż ja, bo mnie to jakoś nigdy, ja zawsze takie rzeczy typowo zewnętrzne, jakieś lakiernicze, takie no to ogarniam jakoś lepiej. Żeby było śmieszniej, wiem na przykład, co w samochodzie nie działa, jeżeli chodzi o mechaniczne rzeczy, co to może być, ale gdybyście mi dali zestaw kluczy i powiedzieli napraw to, no to już byłoby troszeczkę gorzej. No po prostu, kurwa, nikt nie jest idealny. I dobra, przyjeżdżamy na miejsce, przyjechaliśmy lawetką, bo okazało się tam jeszcze podczas rozmowy, że prawdopodobnie nie ma przeglądu ten samochód. Okazało się, że faktycznie nie miał przeglądu, bo tak z Sopotu pewnie przytachalibyśmy go na kołach. To nie jest jakoś tam daleko. Ok, czyli autko na rejestracjach białostockich troszeczkę w Sopocie się wyróżnia, bo Sopot, jak wiemy czy nie wiemy, ma rejestrację GSP. A tutaj Taka troszeczkę odmiana. I co? Podjeżdżamy, autko przy kamienicy, właściciel po jakimś czasie wyszedł i jako taka ciekawostka, samochód stał od dłuższego czasu, już tak po prostu stał, bo stał. Facet kupił inny samochód, to była jakaś Octavia, taka w miarę świeża. Ten po prostu mu zawadzał, a tam wiadomo, no, z miejscami parkingowymi i tak dalej jest mega problem. Autko stało praktycznie przy wejściu do tego domku, do tej kamieniczki. To taka bardziej nowożytna kamieniczka była. No wiadomo, gęsta sopocka zabudowa, domów od cholery, kamienic bardziej o tak. I stał na kapciu. Był kapeć, powietrze schodziło z jednego koła już tak naprawdę dość konkretnie przez ten postój. Co ciekawe, na przykład na tarczach czy gdziekolwiek było bardzo, bardzo mało jakiegoś takiego rdzawego nalotu, gdzie ja zostawiając samochód na jedną noc u mnie, a więc po prostu większa wilgotność, tudzież na dwie, no to już te tarcze są zarąbane. A tam widać ten kuracyjny faktycznie klimat, to powietrze jakieś takie, nie wiem, bardziej suche pomimo tej bliskości morza. No może to jakoś, może to może dało radę. Jakoś tam pomogło troszeczkę w zachowaniu, w dobrym stanie tego autka. I samochód jak samochód, wiadomo, tam jakaś rdzawka, jakieś coś. I teraz oglądamy to autko, w międzyczasie facet, gdzieś tam się kręcił jakiś facecik, którego ja też zauważyłem. Mieszkanie jest właściwie tej kamieniczki. No i tak dziwnie obcinał. Ja sobie jeszcze tak zażartowałem, mówię do ojca, ty słuchaj, to jakiś chyba esbek jest, <laughs> nie? Emerytowany. No i oglądamy autko, przyszedł właściciel oczywiście. I teraz tak, żeby go odpalić i jakkolwiek się przejechać tym samochodem, wiadomo, trzeba było napompować kółka. I teraz laweta stała oddalona naprawdę spory kawał od tego miejsca, bo tam no, z miejscami parkingowymi, jeśli ktoś był kiedykolwiek w Sopocie, no to wie, jak tam wygląda z miejscami parkingowymi. No to całe szczęście nie było jakieś tam ścisłe centrum. Natomiast laweta stała chyba jakieś, nie wiem, 400 metrów dalej, jak tak dobrze. I no i facet przyszedł, wyciągnął sprzęt do pompowania piłek plażowych, coś takiego, czyli taką pompkę taką, tak to pokażę. I już pewnie wiem, o co chodzi. Taką miał na stanie i taką zaczął pompować te koła, nie? Zaczął od tego, z którego mniej powietrze schodziło, później miał przejść do tego drugiego. My też w międzyczasie oglądaliśmy ten samochód, wiadomo, maska otwarta, pootwierane drzwi. Sprawdzaliśmy też, w sumie nie wiem dlaczego, czy on tam coś mówił, że co tam było obok tego samochodu? Jakiś komputerek chyba był do podpięcia, Coś jeszcze nie sprawdzaliśmy. Czyli mieliśmy tą pompkę, akcję z pompką do piłek plażowych, jakieś narzędzia wokół tego autka, takie, no mówię, ten komputerek na pewno. I coś jeszcze. Muszę poszukać po prostu, bo teraz mówię z pamięci, ale gdzieś tam mam jakieś fotki z tego całego wydarzenia. Tak porobiłem po prostu dla jaj. Także może gdzieś to wrzucę jakby, co tam było, nie? Jeśli się tutaj teraz pokazuje coś takiego, no to subcio. No i tak sobie oglądamy, oglądamy, gaworzymy, wszystko fajnie, pięknie i w pewnym momencie na sygnałach niedźwiękowych, ale świetlnych rozświetla się pół Sopotu i przyjeżdża radiowóz pod tytułem dyskoteka, czyli ten taki duży radiowozik, tam jakiś Volkswagenek T5 na tych sygnalikach. No i okej, no jedzie sobie, tak? Tylko że podjechał prosto do nas, zastawiając jakby tą Mazdę i okazało się, że dostali zgłoszenie odnośnie próby kradzieży samochodu, tudzież kradzieży samochodu. Czyli tutaj ja strzelam, że to ten facet starszy, ten dziadeczek, którego ja tym esbeckim tytułem jakby określiłem, no to on widocznie zgłosił, no bo kto inny. <clears throat> Czyli sobie wyobraźcie, autko stoi sobie pod tą kamieniczką, przyjeżdża ten radiowóz, wysiadają, mówią, że mają zgłoszenie odnośnie próby kradzieży samochodu. No i mówię, no super, no my jesteśmy profesjonalnymi złodziejami, jesteśmy profesjonalnie przygotowani. No bo już tak wiadomo, no dla jaj, no bo oni też jakby szybko ogarnęli, że próby kradzieży, no to tutaj nie ma. Nie występuje w tym miejscu. Mówię, no wiecie, no panowie, sprawdzamy sobie tutaj najpierw stan techniczny tego samochodu. Tutaj mamy fachowy sprzęt, bo jak widać on jest na kapciu. No wybraliśmy akurat ten samochód, koła sobie dopompujemy, tutaj komputer był podpięty, sprawdziliśmy stan, nadaje się, można go brać, nie? Można go brać, możemy go kraść. No oni też już tak brali to dość mocno na śmiech, no bo jak zobaczyli tą pompkę głównie, bo ja już nie mówię o reszcie narzędzi, bo to mogło być jakby, no może faktycznie jakieś tam złodziejskie patenty czy cokolwiek. Chociaż nie mieliśmy tam żadnego łamaka do zamków, tylko normalnie w zamku od zewnętrznej strony, bo ja oglądałem ten samochód, jakby silnik był odpalony i mam taki nawyk, że gasząc silnik w takich sytuacjach albo zostaje szyba uchylona, otwarta, albo po prostu kluczyki wkładam do zamka w drzwiach. Czyli tutaj mieliśmy autentycznie kluczyki w drzwiach. Obok leży ta fachowa bardzo pompka do pompowania piłek plażowych, podłączona do wentylka tej przedniej bodajże, tego przedniego koła.
I facet gdzieś tam już próbował pompować to koło. No i próba kradzieży, nie? Mówię, no fajnie, mamy naprawdę fachowy sprzęt, sprawdziliśmy, jak widać jesteśmy profesjonalistami, a nie jakimiś amatorami. No ale wiadomo, no co tutaj, no stali za nami w dalszym ciągu na tych sygnałach, no nie wyglądało to jakby fajnie, później jakby tam wyłączyli. Faktycznie wyglądaliśmy troszeczkę jak złodzieje, ale dopiero po podjeździe, po tym jak podjechał ten radiowóz, no bo wcześniej tak chyba nie. I co? No i oczywiście spisali nas, ale nie na straty, tylko z dokumentów. Facet po prostu poszedł tam gdzieś do góry, miał wszystkie dokumenty, miał i kartę pojazdu, i dowód rejestracyjny, no. Fakt, że on był współwłaścicielem jakby tego samochodu, ale jednak no, w dokumentach widniał, czyli no, średnio tutaj już to nazwać kradzieżą. Fakt, że szukał ich dość długo, tych dokumentów. Szukał ich dość długo, no ale może to i dobrze, bo my finalnie tak ten samochód kupiliśmy. Natomiast przynajmniej dokumenty były już przygotowane i było wiadomo, gdzie one są, tak? Tu w międzyczasie jeszcze właśnie, o tutaj wyszło, że tego przeglądu nie ma na 100%, bo tak on nie był pewien, bo jak rozmawialiśmy telefonicznie, no to po prostu jakby nie miał właśnie tego dowodu gdzieś tam przy sobie, nie mógł go znaleźć, a tutaj faktycznie odnalazł go na potrzeby tego spisywania dokumentów. Czyli tak byliśmy troszeczkę posądzeni o kradzież samochodu. No taka sytuacja, w sumie no nic złego, nic tam się nie stało, no taka na pewno śmieszna i taka wspominkowa troszeczkę sytuacja, bo pierwszy i ostatni raz jak na razie, bo nigdy nie mów nigdy, kiedy zostałem posądzony o kradzież samochodu, który stał sobie, jak mówię, przed tym wejściem do kamienicy, przed drzwiami praktycznie i ten fachowy sprzęt wokół auta i oględziny, bo jak ten dziadek na nas patrzał, no to my tam sprawdzaliśmy, wiadomo, jak to w Maździe szóstce, bo to taka rocznik powiedzmy 2.4, 2.5 była? Nie, 2.4 chyba. No to wiadomo, jak tam jest z korozją, czyli kładliśmy się tam gdzieś troszeczkę pod ten samochód, żeby go po prostu obejrzeć, żeby nie brać gdzieś tam w ciemno, tylko zobaczyć, co kupuje, tak? Czyli gdzieś tam progi, ten i właśnie chyba przy okazji oglądania jakby tych progów też właśnie ten radiowóz, no facet, ten policjant mówił, że widział jakby z daleka, że tam ktoś zagląda pod ten samochód, nie? Mówię, no tak, no bo trzeba wiedzieć, co się kradnie, jak już, no to coś porządnego, a nie jakieś tam cholerstwo, nie wiadomo czy to pewne, czy niepewne, czy się zaraz tam nie rozleci. Śmiechy, chichy, dziękuję, do widzenia, nie? I druga sytuacja właśnie sprzedażowa, jeżeli chodzi o ten samochód, bo ja go sprzedałem właśnie tutaj, w tę okolice. Jakoś to nie była to jakaś taka super, hiper sprzedaż, bo też to bardzo długo trwało. Tak to już jest z tymi Mazdami niestety.
I później po jakichś 9 miesiącach, 9-10 miesięcy, to też był tak jakby kontakt, bo facet go chyba przerejestrował, nie, tak, facet go przerejestrował na siebie. Natomiast gdzieś tam w dokumentach jakby została umowa, ta moja faktura została moja. I miałem telefon właśnie tutaj od, no można powiedzieć znajomego, chociaż to taki bardziej wirtualny znajomy, też zajmującego się handlem samochodami, tutaj jedna z miejscowości. I on dzwonił i pytał się, czy ja coś wiem na temat tego samochodu. Mówię, no pewnie wiem, no jeśli go miałem, no to jeśli to jest ta Mazda, no to coś tam mogę powiedzieć, nie? Ale generalnie chodziło o to, że on go kupił. Też mieli jakąś jazdę próbną tutaj w korkach, też w trakcie sezonu on był kupowany. Czyli też tak średnio można było gdzieś tutaj po Władysławowie się poruszać jakby. Ale oni go kupili i okazało się po tam 2 czy 3 dniach, jak jeździli tym samochodem, że on się grzeje w pewnych momentach. Coś się dzieje. No i próbowali wszystkiego, próbowali jakby naprawić ten samochód, natomiast nie udało się znaleźć przyczyny. Dlatego też on dzwonił do mnie, bo myślał, że może po prostu coś wiem, dlaczego on się grzeje. Ja mówię, no kurde, no jak ja go miałem, no to on się nie grzał. A po tych 9 czy 10 miesiącach, jak go miał tamten poprzedni właściciel, mogło się stać w sumie wszystko. No i zresztą no, mówił, że no pewnie, no to jest racja. Tylko no wiadomo, no dobrze spytać. W sumie no nawet fajnie, że zadzwonił. Też pewnie zrobiłbym coś takiego. Natomiast jak to powiedział, no to ten właściciel, czyli facet, któremu ja go sprzedałem, a od którego on odkupił ten samochód, słowem nie wspomniał o tym, że to autko się grzeje w pewnych sytuacjach. Natomiast raczej wątpię, żeby to była taka akcja, pod tytułem on to kupuje, znaczy kupuje to ten handlarz, o tak, bo już się sam pogubiłem, i jemu akurat po 2 dniach, gdzie też to przywieźli na lawecie tak naprawdę, i po 2 dniach coś się dzieje. Czyli strzelam, że to była taka akcja premedytacyjna, czyli z premedytacją ten facet sprzedał to temu handlarzowi, dlatego też zadzwonił do handlarza, nie do jakiejś osoby prywatnej, czyli do kogoś, kto w teorii nie może mu zwrócić tego samochodu, nie może się pruć o jego sprzedaż, nie dotyczy go rękojmia i tak dalej. Czyli tak to wygląda też z prywatnymi sprzedającymi. No coś mu się zaczęło psuć, no i co? Najprościej sprzedać i to jeszcze handlarzowi. Niech on się z tym buja. No i taki troszeczkę morał z historii, jeżeli chodzi o tą Mazdę. Ja jeszcze może bym tutaj troszeczkę ponawijał, natomiast trzeba troszkę docisnąć tutaj tym samochodem, wrócić szybciej do domu, to jest raz, a dwa, zostało mi jeszcze pół minuty chyba na karcie, jeżeli chodzi o czas, czyli pora kończyć. Dzięki wielkie za oglądanie, do następnego, hejo!